Dzisiaj radni, pracownicy urzędu, pan burmistrz, smażymy rybkę okonia, lina, szczupaczka. Zainteresowanie jest bardzo duże.
Jest z nami Radio Z, są z nami przedstawiciele naszych miast partnerskich Szczyrku i Łeby. I jak widać, nie tylko smażymy ryby, grillujemy ryby, ale też grillujemy oscypki, podajemy hot dogi. Dlatego to święto ma dwa wymiary. Ja się bardzo cieszę, że do naszego tradycyjnego święta i festynu rybnego dodaliśmy jeszcze inne atrakcje.
Cóż, są ludzie, są zadowoleni, po pandemii jest to potrzebne, żeby się spotykać, żeby rozmawiać, żeby się bawić, bo za chwilę będziemy tworzyć kierunki, żeby ludzie ze sobą umieli rozmawiać. A tu się to dzieje.
Cieszymy się, że możemy uczestniczyć w Dniach Mikołajek w ramach miasta partnerskiego. No i tutaj wspólnie, ja troszeczkę miałem kłopoty, ale Borys ze Szczyrku mi pomaga i grillujemy tutaj oscypki i rozdajemy.
Tutaj to miejsce, muszę Państwu się przyznać, to jest najpiękniejsze miasto, najbardziej przeze mnie ukochane w naszym regionie. Mimo że mieszkam w Olsztynie, to tu w Mikołajkach czuję się najlepiej.